Iniemamocni 2. Wideorecenzja. Iniemamocni 2 ma wszystko tak dobrze jak Iniemamocni 1. To jak oglądałeś jedynkę, to już wszystko wiesz i możesz iść do kina, ale możesz zostać. Iniemamocni jest to superbohaterski film, znaczy bajka jak Shrek, ale film o superbohaterach lepszych niż Batman i Spider-Man, bo są bardziej zluzowani. W ogóle film jest bardziej zluzowany.
Do tej roli idealna będzie pani.
Idealniejsza? Ode mnie?
I pewnie wszystko, co tu powiem, będzie się też zgadzało dla pierwszej części filmu, która wyszła dawno temu. Jakoś wtedy co San Andreas. Wtedy w ogóle wychodziły same dobre rzeczy. I pierwszym już minusem drugiej części jest to, że trzeba było tyle na nią czekać. Tylko że jak mieliby coś skaszanić, to wolę już poczekać. Główny bohater to jest Iniemamocny, czyli Piotr,
Piotr Fronczewski. Zapraszam i polecam.
czyli ojciec z rodziny tej, no nie mojej. I tu trzeba powiedzieć, że jedynka i dwójka Iniemamocnych jest dla mnie taka dobra właśnie przez dublaż i przez nic innego. No i tak jak w tamtej rodzinie na Polsacie, tutaj on też jest tatą.
Że co?
I fajnie, że po tylu latach wszyscy, co nadawali dublaż w jedynce, nie poumierali. A mogli. I ci sami ludzie dublingują też dwójkę. No i oprócz taty jest mama,
Jojo tylko zielsko samo.
Matka.
dzieci, doktor Basen Dubidu jako Murzyn.
Wstaję wcześniej rano, daleko przed wschodem i
Tak między nami, to ja wolę iść na bilard.
Chyba moja ulubiona postać w filmie. Jest kudłaty kabareciarz jako dziad.
Jakbym to już gdzieś słyszał.
Policjant z rodziny też jest jako jakiś tam murzyn. Wiedzieliście w ogóle, że ta baba od strojów
Coś ty w tym wyprawiał, chłopie.
to mówi głosem tej brzozy.
Dzieją się rzeczy straszne.
Wiedziałeś? Ja nie wiedziałem, ale już wiem. To mówię. Jakby ktoś nie wiedział. Pan z Teleexpressu też jest, dublażuje pana z wiadomości, co też na plus. Nawet dublażuje znany z YouTube'a mistrz Pokémon. Tylko właśnie nie wiem kogo, jakiś kluczyk, ale nie wiem kto to. No, dublaż tu jest najważniejszy, jest najlepszy na świecie. A dubling oryginalny, nie polski, jest 1008 razy słabszy. Przecież tamtą brzozę gra chłop.
Parenting is a heroic act.
Nie ma podjazdu w ogóle. A Elastobabę jakaś stara babcia.
Family, I gotta leave it.
No po prostu aż żal mi ludzi, co nie znają polskiego. Jak można nie znać polskiego? No to jak wszystko jest tak samo dobrze, to co się zmieniło? Grafika się zmieniła i w jedynce grafika była niby dobra, ale jak się tak zobaczy teraz, to w dwójce dużo poprawili i jest jeszcze lepsza. No i muzyczka, gatunek bondowska, to jest miód.
W filmie znowu walczą ze złymi. Główny zły w jedynce to był ten z czupryną, a w dwójce jest też straszny i taki trochę, że oczy bolą. No i to jest właśnie Iniemamocni 2. Ja nie mam nic więcej do powiedzenia, bo więcej to już jest zdradzanie. A ja nie będę zdradzał. Ale jak się zastanawiasz, czy iść oglądać, to idź oglądaj, co się jeszcze pytasz? No idź. Idź no, serwus. To było Iniemamocni 2. Moja ocena 5.